Tu Radio Kurier Galicyjski.
Witam serdecznie wszystkich słuchaczy Radia Kurier Galicyjski. Przy mikrofonie Eugeniusz Sało. Mam przyjemność zaprosić Państwa na naszą środową audycję dwudziestego piątego września. A swoje imieniny dziś obchodzą Andrzej, Antoni, Bernardyna, Bogusław, Elżbieta, Jan, Krzysztof, Piotr, Zachary i Zofia. Wszystkim solenizantom życzymy zdrowia, radości i wszelkiej pomyślności. Dziś zabiorę Państwa w podróż po ważnych wydarzeniach, zarówno tych aktualnych, jak i historycznych. Na początek udamy się do Jaremczy, gdzie odbyło się siedemnaste spotkanie polsko-ukraińskie z udziałem polityków, naukowców, ekspertów do spraw stosunków polsko-ukraińskich, dyplomatów i dziennikarzy. Następnie odwiedzimy polskie nekropolie na ziemi lwowskiej, by oddać hołd żołnierzom września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. A na koniec rozmowa z wyjątkowym gościem, poetą, prozaikiem i działaczem kultury Mariuszem Olbromskim. Zaczynamy jednak od najnowszych informacji z frontu wojny rosyjsko-ukraińskiej. Nadal trwa rosyjska ofensywa w Donbasie. Na kilku odcinkach frontu Rosjanie nieznacznie się przesunęli, jednak ukraińska obrona działa bardzo skutecznie. W obwodzie kurskim ukraińskiemu wojsku udało się zahamować kontrofensywę Rosjan. Amerykański Instytut Badań nad Wojną wskazuje, że ukraińskie ataki na logistykę Rosji na tyłach frontu mogłyby znacząco osłabić rosyjskie działania ofensywne, zwłaszcza gdyby Ukraina otrzymała wsparcie dalekosiężną bronią z Zachodu. Niestety na razie takiej zgody nie ma. Teraz przechodzimy do tematu siedemnastych spotkań polsko-ukraińskich, które odbyły się w Jaremczy w dniach dziewiętnastego do dwudziestego drugiego września. Tematem przewodnim była wymiana doświadczeń pod hasłem dwadzieścia pięć lat w NATO, dwadzieścia lat w Unii Europejskiej, doświadczenia Polski, lekcje dla Ukrainy. Spotkanie zgromadziło wielu znamienitych gości, w tym polityków, naukowców i dyplomatów z obu krajów. Wydarzenie to było współorganizowane przez Przykarpacki Uniwersytet Narodowy imienia Wasyla Stefanyka w Iwano-Frankiwsku, Studium Europy Wschodniej Uniwersytetu Warszawskiego, Fundację Wolność i Demokracja, Instytut Badań Politycznych i Etnonarodowych imienia Iwana Kurasa N A N Ukrainy, Przedstawicielstwo P A N w Kijowie, Instytut Polski w Kijowie oraz Stowarzyszenie Kurier Galicyjski. Był tam też nasz kolega redakcyjny Konstanty Czawaga, który rozmawiał z uczestnikami konferencji. Jednym z głównych paneli było, jak kształtować relacje polsko-ukraińskie obecnie i w przyszłości. Teraz posłuchajmy fragmentu wystąpienia doktora Łukasza Adamskiego, wicedyrektora Centrum Dialogu imienia Juliusza Mieroszewskiego.
Mam nadzieję, że właśnie owi Ukraińcy, którzy wrócą, młode pokolenia też Ukraińców, które są bardzo zainteresowane też Polską, no, będą tworzyły taki tutaj na Ukrainie taki fundament, który będzie sprzyjał wzmocnieniu współpracy obu państw. W Polsce mogę powiedzieć, trochę jestem bardziej pesymistyczny, dlatego że wydaje mi się, że wraz z dorośleniem pokolenia obecnej młodzieży paradoksalnie interes do Ukrainy może się zmniejszyć. To raczej obecne polskie elity, te, które mają lat, powiedziałbym, starszego pokolenia, czyli średnio starszego, około sześćdziesięciu lat mają, czy nawet mojego pokolenia, czyli mniej więcej czterdziestolatkowie, zostali wychowani w zupełnie innych kodach kulturowych, są po bagażu zupełnie innych lektur, które w sposób naturalny skłaniają nas do, do zainteresowania się Ukrainą, czy do troszczenia się o Ukrainę. W przypadku młodzieży niestety ja widzę w Polsce bardzo duży spadek zainteresowania. Oczywiście był ten emocjonalny poryw serca w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, ale on się już skończył, więc moim zdaniem to raczej przed polskimi elitami, ale też przed ukraińskimi będzie stało zadanie, żeby w jakiś sposób zwiększać zainteresowanie Ukrainą młodych Polaków. No ale ogólnie myślę, odpowiadając jeszcze raz na to pytanie, ogólnie myślę, że nas łączy strach, łączy nas wizja bezpieczeństwa, łączą nas więzi społeczne i w jakiejś mierze też perspektywy współpracy gospodarczej, bo geografii się nie da zmienić i w przewidywalnym czasie Rosja, Moskwa i Białoruś pozostaną wrogami Ukrainy i to Polska jest tym takim ogniwem łączącym Ukrainę z resztą Europy.
A to już fragment z wystąpienia Grażyny Staniszewskiej, byłej posłanki do Parlamentu Europejskiego.
Pod osłoną tego strachu i wojny właśnie powinniśmy po pierwsze załatwić sprawę pochówków, bo jak to będzie już po wojnie, to w Polsce będziemy mieli z tym większy problem, dlatego że wtedy głowę bardziej podniosą no, przeciwnicy, którzy traktują to jako narzędzie do rozgrywki niż jako załatwienie pewnej humanitarnej sprawy. I druga rzecz, jak najszybciej porozumieć się między Polską a Ukrainą w sprawie rolnictwa, bo to rzeczywiście będzie największy problem potem w Unii Europejskiej i jeżeli my między naszymi państwami byśmy potrafili ustalić jakieś reguły funkcjonowania, to byłby nasz wkład też do Unii Europejskiej i wiele więcej by znaczyło takie wspólne zdanie, wspólna koncepcja polsko-ukraińska niż tylko ukraińska i osobno polska. I jeszcze na koniec chcę jedno powiedzieć, że jak byłam w Parlamencie Europejskim, to my jako polska grupa, dość duża grupa wśród tych państw wchodzących dwadzieścia lat temu do Unii Europejskiej, próbowaliśmy stwarzać sojusze z innymi, żeby łatwiej nam było przeforsować pewne nasz punkt widzenia. Próbowaliśmy z krajami bałtyckimi, próbowaliśmy z Grupą Wyszehradzką, ale nas było cały czas za mało. Za mało, żeby stanowić jakąkolwiek przeciwwagę Dla tych, którzy w tej Unii są już dłużej i mają inną historię, inne doświadczenie, zupełnie inne. I ja wtedy sobie <laughs> cały czas myślałam, o jakby dobrze było, jakby tu Ukraina była razem z nami. Tylko najważniejsze, żebyśmy potrafili załatwić te sprawy związane z Wołyniem i te inne i po prostu nauczyć się ze sobą rozmawiać i ze sobą ustalać pewne rzeczy, to wtedy tak naprawdę ze względu na potęgę Ukrainy i sporą wielkość Polski, bylibyśmy potęgą w Unii Europejskiej. I tak naprawdę to my moglibyśmy wtedy nadawać ton całej wspólnocie, a nie Niemcy czy Niemcy z Francuzami. Naprawdę tak mogłoby być. Takie jest moje doświadczenie i myślę, że powinniśmy do tego dążyć.
siedemnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku Armia Czerwona wkroczyła na teren drugiej Rzeczypospolitej, realizując tajny protokół paktu Ribbentrop-Mołotow. W osiemdziesiątą piątą rocznicę tych wydarzeń działacze polskich organizacji Lwowa oraz przedstawiciele Konsulatu Generalnego R P we Lwowie oddali hołd żołnierzom września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Znicze i kwiaty złożyli na nekropoliach w Malechowie, Hołosku, Jaśniskach, Lelechówce oraz w Lasach Jaworowskich. Z uczestnikami tej uroczystości rozmawiał Aleksander Kuśnierz.
Dzisiaj odbył się tradycyjny objazd miejsc pamięci, które są związane z bohaterami września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Chodzi o żołnierzy Wojska Polskiego. Przede wszystkim byliśmy na cmentarzu w Malechowie, byliśmy na cmentarzu w Zboiskach i w Hołosku. Później pojechaliśmy do Jaśnisk. No i teraz obecnie jesteśmy w Lesie Janowskim, tutaj w Lelechówce. Wszędzie pomodliliśmy się, oddaliśmy hołd poległym żołnierzom. Bardzo się cieszymy z tego, że udział w tym objeździe biorą uczniowie szkół, czyli młode pokolenie, które będzie miało taki obowiązek przekazać tą wiedzę o tych miejscach następnym pokoleniom. Bardzo nam na tym zależy. To, że udaje nam się w ciągu roku dotrzeć do tych miejsc, można powiedzieć, że podbudowuje nas, ponieważ wykonujemy swoje obowiązki, które są złożone na nas jako opiekunów miejsc pamięci narodowej.
Powiedział Janusz Balicki, prezes Polskiego Towarzystwa Opieki nad Grobami Wojskowymi we Lwowie.
Ten dzień jest bardzo ważnym etapem w historii. Dzień w rocznicę, której właśnie dzisiaj na Polskę walczącą z Niemcami uderzyła władza radziecka i Polska musiała stoczyć bardzo nierówną walkę z obu stron. Ważny etap drugiej wojny światowej. Żeby dzieci, dzieci pamiętały, co się działo dookoła Lwowa, co się działo we Lwowie. To bezpośrednio to są miejsca historii, do których można dotknąć ręką. Ale najważniejsze, to są groby tych, którzy właśnie zginęli. Bardzo często groby zapomniane. I jeżeli nasza młodzież będzie tu przychodziła i będzie pamiętała o tych miejscach, to ta pamięć będzie trwała dalej i będzie komu pamiętać o tych grobach, dbać o te groby i nieść tę pamięć dalej. To jest bardzo ważne.
Powiedziała Wira Szerszniowa, dyrektor liceum numer dziesięć imienia Świętej Marii Magdaleny we Lwowie.
Jest to po prostu wykonanie jednego z uczynków miłosierdzia co do ciała i duszy. To jest modlitwa za żywych i za zmarłych. I to jest czymś, co możemy tym zmarłym, jako tutaj żyjący, ofiarować. Modlitwa, pamięć, kwiaty, znicze. Wielokrotnie Pismo Święte wspomina nam o potrzebie modlitwy za zmarłych. No i też modlitwa jest takim szczególnym darem, jaki możemy im ofiarować, jako, jako tutaj jeszcze żyjący, jako chrześcijanie. To jest ten uczynek miłosierdzia, pamięci, no i też takiej wdzięczności za ich ofiarę, za poświęcenie. No i też przy okazji tych takich trudnych momentów, jakie jest zaraz Ukraina, to też jest taka jeszcze jakby przypomnienie, że to, co my zaraz możemy zrobić dla Ukrainy, to przede wszystkim właśnie modlitwa i gorąca prośba o to, by, by nastał pokój. No i też wspominamy tą ich ofiarę i też przy okazji myślę, wszyscy tutaj obecni, przede wszystkim też młodzież, która z nami jest jakoś obecna wyjątkowo w tym roku, no możemy sobie uświadomić ofiarę, jaką ci ludzie też składają. No i wydaje mi się, że taka wdzięczność, jaką my możemy im okazać, to, to właśnie tylko i wyłącznie przez modlitwę, no co możemy więcej zrobić dla tych ludzi, którzy dawno zginęli, no i też dla tych, którzy teraz giną. To jest czymś bardzo ważnym. No i to jest takie nawiązanie do tego, do czego nas zachęca i Biblia, no i też i Kościół nieustannie.
Opowiedział ojciec Sławomir Bystry, proboszcz parafii świętego Antoniego we Lwowie. Walki w okolicach Lwowa trwały od dwunastego do dwudziestego drugiego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Zginęło około półtora tysiąca żołnierzy Wojska Polskiego, choć dokładna liczba poległych do dziś nie jest znana. A teraz czas na wyjątkową rozmowę z Mariuszem Olbromskim, poetą, prozaikiem i współorganizatorem polsko-ukraińskiego dialogu dwóch kultur. Zapraszam do wysłuchania tej inspirującej rozmowy.
Panie Mariuszu, to proszę przedstawić właśnie, jak zrodził się pomysł Dialogu Dwóch Kultur i jaki jest jego cel.
Dzień dobry, witam słuchaczy Radia Kurier Galicyjski, pana redaktora. Pomysł Dialog Dwóch Kultur zrodził się w latach dziewięćdziesiątych, kiedy upadł Związek Radziecki i powstała wolna Ukraina. Tam na początku lat dziewięćdziesiątych po raz pierwszy pojechaliśmy z żoną do Krzemieńca. Spotkaliśmy się tam z życzliwym przyjęciem miejscowych Polaków, ale też środowiska ukraińskiego. Zaczęliśmy organizować spotkania naukowe, literackie, a także plenery malarskie, w których brała udział młodzież polska z terenu Ukrainy, jak i miejscowi Ukraińcy skupieni w takich grupach artystycznych, zresztą bardzo utalentowani. Przyjmował nas wówczas w uczelni krzemienieckiej, która mieści się w dawnym budynku sławnego Liceum Krzemienieckiego. Pan rektor Afanasij Łomakowicz bardzo życzliwie i w sali kolumnowej trwały nasze obrady, natomiast obok w sali odbywały się później wernisaże poplenerowe. I tak trwało to kilka lat. Później to nabierało coraz większego, że tak powiem, rozmachu. Pojawiali się uczeni z wielu uczelni, historycy literatury, historycy, badacze sztuki, czyli historycy sztuki, muzealnicy z obu stron granic, zarówno z terenu całej Ukrainy, jak i Polski. I już od ponad dwudziestu lat właśnie co roku we wrześniu, przede wszystkim w Krzemieńcu w dniu czwartego września, czy to znaczy w dniu urodzin Juliusza Słowackiego, rozpoczynaliśmy te nasze spotkania zawsze mszą świętą w kościele parafialnym za duszę Juliusza Słowackiego, członków jego rodziny. No a później też te dialogi odbywały się w innych miastach na terenie Ukrainy, a także w Polsce. Spotykali się i spotykają na nich znakomici literaci, naukowcy, muzealnicy i artyści na sesjach naukowych i wieczorach artystycznych, które właśnie zostały objęte tą nazwą Dialog Dwóch Kultur. Na stałe ta impreza wpisała się do kalendarza najbardziej ciekawych i najważniejszych imprez w dziedzinie kultury i nauki organizowanych wspólnie przez Polaków i Ukraińców. I spotkania te służyły w przeszłości i służą, jak sądzę, nadal budowaniu porozumienia, między, szczególnie między elitami obu narodów, wzajemnemu poznaniu się, poszerzeniu wiedzy o wspólnym, bogatym dziedzictwie kultury i nauki. Bardzo ważnym jest fakt, że na spotkaniach tych prezentowane są również wykłady z zakresu historii, w których przedstawiane są, a szczególnie w ostatnich latach, w latach wojny, wydarzenia ukazujące dążenia wolnościowe obu narodów, polskiego i ukraińskiego, dawniej i dzisiaj. Każdego roku w tych interdyscyplinarnych spotkaniach po obu stronach granic bierze udział łącznie z publicznością setki osób i tak z moich takich wstępnych jakby wyliczeń wynika, że w ciągu tych dwudziestu czterech lat spotkało się mniej więcej około dwudziestu tysięcy osób w różnych miastach po obu stronach granic. Trwałym osiągnięciem tych spotkań jest też poważne obecnie wydawnictwo naukowe, rocznik pod tym samym tytułem Dialog Dwóch Kultur, ukazujący się w języku polskim i ukraińskim i mający obecnie naprawdę bardzo wysoki poziom. Dzisiaj Dialog Dwóch Kultur to wydawnictwo zawierające unikalne często materiały badawcze dotyczące dziejów polsko-ukraińskich, dotyczące kultury Lwowa, ziemi wołyńskiej, podolskiej. W bieżącym roku właśnie ukazał się osiemnasty tom tego rocznika. Spotkania te służą przede wszystkim pogłębianiu wiedzy, ale jak wspomniałem też budowaniu porozumienia między obu narodami, nawiązaniu osobistych kontaktów, a także kontaktów między instytucjami.
Spotykaliśmy się też po obu stronach granicy, aby pokazać zbiory i prace gościom z Ukrainy, prace i ekspozycje w naszych muzeach, instytucjach kultury. No i wydaje mi się, że też nie można zapomnieć, że wielkim orędownikiem i patronem naszego dialogu stał się święty Jan Paweł drugi, którego historyczna wizyta na Ukrainie w dwa tysiące pierwszym roku i słowa wówczas wypowiedziane, a także późniejsze listy, które kierował w stronę Ukrainy, powinny być i są dla nas wszystkich trwałym drogowskazem. Właśnie nieprzypadkowo w Krzemieńcu, we wspomnianym kościele parafialnym, gdzie jest taka piękny pomnik, moim zdaniem najpiękniejszy w świecie Juliusza Słowackiego według projektu Wacława Szymanowskiego, w jednej z bocznych kaplic w tym kościele została odsłonięta pamiątkowa tablica umieszczona w czasie jednego z dialogów dwóch kultur, a poświęcona Janowi Pawłowi drugiemu. Jak wiadomo, jest taki wiersz Juliusza Słowackiego zaczynający się od wersu „Pośród niesnasek Pan Bóg uderza w ogromny dzwon” i tak dalej, którym przepowiada nadejście papieża Słowian.
Proszę opowiedzieć o tegorocznej dwudziestej czwartej już edycji spotkań Dialogu Dwóch Kultur, która właśnie miała miejsce zarówno w Krzemieńcu, jak i też w Polsce.
W tym roku, mimo właśnie trwającej wojny na terenie Ukrainy, tej barbarzyńskiej agresji rosyjskiej, którą odczuwa każdy mieszkaniec Ukrainy w taki czy inny sposób, jednak udało nam się zorganizować po raz kolejny nasze spotkania. W Krzemieńcu czwartego września została tradycyjnie odprawiona przez księdza proboszcza w kościele parafialnym msza za duszę Juliusza Słowackiego. Złożono kwiaty pod pomnikiem Tarasa Szewczenki i na cmentarzu tunickim na grobie Salomei Słowackiej, matki Słowackiego, a potem przed dworkiem, czyli Muzeum Juliusza Słowackiego, odbyło się uroczyste otwarcie dialogu, a także wewnątrz w muzeum w sali, który był dawniej salonikiem Salomei, spotkali się przedstawiciele władz, mieszkańcy Krzemieńca, Polacy i rozmawiano właśnie na temat ro- romantyzmu między innymi. Myśmy nie wyruszyli do Krzemieńca w tym roku ze względu na wojnę. Akurat to był ten czas, kiedy były te uderzenia na Lwów, jak wiemy, jak tragiczne, i myślę, że podjęliśmy właściwą decyzję, ale zaprosiliśmy przedstawicieli świata kultury i nauki Ukrainy do Polski. I w Polsce nasze spotkania przebiegały w dniach od dziewiątego do czternastego września. Były bardzo bogate, jeśli chodzi o przekaz treści. No i też sporo nasi goście, a także my zobaczyliśmy. Byliśmy w kilku miastach, w pięciu miastach. W Lublinie, Nałęczowie, Kazimierzu Dolnym, w Sulejówku i w Warszawie. Hasłem przewodnim naszych spotkań był trzeci rok agresji Rosji na Ukrainę. To był temat głównie zajmujący historyków oraz sto sześćdziesiąta rocznica Powstania Styczniowego z tym hasłem, którzy powstańcy nieśli na sztandarach za waszą i naszą wolność.
W Polsce Sejm ubiegłej kadencji ten rok ogłosił rokiem Zbigniewa Herberta, Melchiora Wańkowicza i Kazimierza Wierzyńskiego. Jak wiemy, są to wybitni twórcy kultury, którzy urodzili się przed drugą wojną światową za wschodnimi granicami Polski. Wańkowicz na terenie Białorusi, no Herbert to każdy wie, że we Lwowie, a Kazimierz Wierzyński w Drohobyczu. Na tych terenach się wychowywali, wzrastali i też nabierali poczucia tego, jak wartościowa, jak piękna i różnorodna jest kultura tych terenów. Później rozwinęli swoją twórczość w głębi kraju, a Herbert Wierzyński i Wańkowicz też później po czterdziestym piątym roku w czasach P R L u znaleźli się na emigracji. A więc bardzo niezwykłe postaci. I mieliśmy w zasadzie takie dwa wiodące tematy właśnie naszych spotkań. Temat historyczny i temat literacki. Bo oczywiście główną postacią tych naszych spotkań był Juliusz Słowacki, który w tym roku w Polsce w ramach tak zwanego narodowego czytania jest poznawany na nowo poprzez lekturę Kordiana, tego arcydramatu polskiego o jakże patriotycznej wymowie i wymowie antyrosyjskiej. W ramach konferencji literackiej Juliusz Słowacki, natchnienie narodów walczących o niepodległość, które ta konferencja odbyła się w Muzeum Józefa Piłsudskiego w Sulejówku. Jeden z najwybitniejszych znawców twórczości Juliusza Słowackiego, pan profesor Marek Troszyński z Instytutu Badań Literackich, właśnie mówił o Kordianie, głosił taki wykład Kordian, Wallenrod, dylematy etyczne, a także wypowiadał się bardzo ciekawie na temat postaci i twórczości Juliusza Słowackiego burmistrz Krzemieńca, pan Andrzej Smagluk. Mówił taki temat: postać Juliusza Słowackiego jako czynnik wspólnej polsko-ukraińskiej walki przeciw agresji rosyjskiej. Trudno wymienić, prawda, wszystkie wykłady, które się odbyły, ale proszę wierzyć, że zarówno o Słowackim, jak i Herbercie Wierzyńskim i Wańkowiczu wypowiadali się znawcy ich twórczości, którzy w swej dziedzinie są wybitnymi przedstawicielami środowiska związanego z nauką i literaturoznawstwem. Spotkań literackich było wiele. Prezentowaliśmy też najnowsze książki, które ukazały się na tematy polsko-ukraińskie. Między innymi prezes Warszawskiego Oddziału Stowarzyszenia Pisarzy Polskich Zbigniew Żbikowski prezentował nową książkę, antologię poezji poetek ukraińskich, zatytułowaną Nie zabrałem z sobą radości. Te wiersze ukazały się w jego tłumaczeniu i w tłumaczeniu Bogdana Barana w Warszawie. Było już kilka edycji. Zawierają właśnie wiersze poetek ukraińskich, które wyemigrowały z Ukrainy i znalazły azyl w Polsce i napisały szereg pięknych, głębokich wierszy. Ja z kolei przedstawiłem swoje książki, a mianowicie swoją książkę poetycką przetłumaczoną też na język ukraiński. To jest dwujęzyczna wersja. Tłumaczenia dokonała pani Wiera Meniok. Przeminą dymy, rozkwitną róże, wiersze o walczącej Ukrainie. No a także znaną już w Lwowie książkę Kresowa Wagółka, część druga. Są to wywiady pani redaktor Anny Gordijewskiej ze mną na tematy dotyczące dawnej i współczesnej historii i kultury zarówno ukraińskiej, jak i polskiej. Natomiast jeśli chodzi o część historyczną, to była rzeczywiście również wspaniała. Zaczęliśmy na zamku w Lublinie przed obrazem Jana Matejki Unia Lubelska i tam między innymi profesor Grzegorz Nowik, wicedyrektor do spraw naukowych Muzeum Józefa Piłsudskiego w Sulejówku, mówił na temat właśnie znaczenia tego obrazu Unii Lubelskiej i równocześnie nawiązywał do tej myśli, że Unia Lubelska była w zasadzie tą pierwszą Unią Europejską zawiązaną no już prawie pięćset lat temu. A więc jeśli chodzi o tematy historyczne, to było w tym nurcie jakby naszych spotkań około czterdziestu wykładów, a łącznie przez tych zaledwie pięć dni mieliśmy około sześćdziesięciu spotkań. Zwiedziliśmy muzea w pięciu miastach, które na początku swojej wypowiedzi wy-, wymieniłem, między innymi w Warszawie Muzeum Historii Polski, imponujący gmach, który zachwycił naszych gości z Ukrainy. No i też wzięliśmy właśnie udział w tych wszystkich wydarzeniach, które niewątpliwie pogłębiły naszą wiedzę i pozwoliły lepiej zrozumieć sytuację Polaków i Ukraińców w dobie dzisiejszej.
Dziękuję panu bardzo za rozmowę.
Ja dziękuję, pozdrawiam, dobrego dnia.
Na zakończenie, jak zapowiadaliśmy tydzień temu, przeniesiemy się do Sanktuarium Matki Bożej w Bołszowcach. O tym niezwykłym miejscu opowie nam ojciec franciszkanin Michał Staszak. Nagranie przygotowali Anna Gordijewska i Aleksander Kuśnierz.
Znajdujemy się w Bołszowcach. To są kiedyś dawne ziemie polskie, obecnie jest to Ukraina. To miejsce Powstało tylko dzięki i wyłącznie Matce Bożej, bo to inaczej nie można tego odczytać. Legendy, baśnie, opowiadania, różne historie nam mówią o tym, ale gdyby nie ona, to by tutaj nic nie było. I to tak trzeba sobie powiedzieć otwarcie i szczerze. Historycy mogą różnie na to patrzeć, że to ona sobie wybrała to miejsce i tylko dzięki niej możemy w dalszym ciągu tu być. Pomimo pięćdziesięciu czy sześćdziesięciu lat komunizmu, tych jakże nieciekawych, szczególnie dla tych ziem, dla tego regionu historii, to końcem dwudziestego wieku, początkiem dwudziestego pierwszego wieku na nowo, że tak powiem, to miejsce powróciło do kościoła. Wcześniej to były różne rzeczy, nie ma co wspominać, trzeba patrzeć w przyszłość i od dwudziestu kilku lat Franciszkanie tutaj są kustoszami tego miejsca i opiekują się tym miejscem. Dzięki, i to trzeba powiedzieć, wielki ukłon dla naszego kraju, dla Polski, który finansowo nas wspiera w odbudowie, w renowacji tego miejsca, żeby to miejsce mogło przyciągać innych ludzi, nie tylko z tych stron, ale też i, no i z Polski. Pierwsza i najważniejsza to jest kościół, gdzie jest oryginalna kopia, znaczy kopia jeden do jeden Matki Bożej Bołszowieckiej, który oryginał znajduje się w Gdańsku Karmelitów, więc to jest pierwszy i najważniejsza część tego, tego miejsca. Drugi bardzo mało, bo to tylko jedno piętro, które zajmujemy my jako zakonnicy, czyli klasztor Ojców Franciszkanów. I trzecia część to jest jakby, my to nazywamy dom pielgrzyma, dom rekolekcyjny. Mamy sześćdziesiąt pięć miejsc noclegowych, więc po prostu wynajmujemy, wypożyczamy dla grup, które chcą tutaj sobie przyjechać i w różnym charakterze, najczęściej to jest weekendowo, odpocząć, czy jakieś rekolekcje odprawić, czy, czy, czy jakieś kursy nowej ewangelizacji też to jest. I to nie jest tylko dla rzymokatolików, bo dużo więcej korzysta ludzi ze wschodniego obrządku niż, niż w obecnym czasie rzymokatolików. Najważniejsze wydarzenie, jakie jest, no to zawsze jest odpust ku Matki Bożej Szkaplerznej. Mniej więcej to jest w połowie lipca, tam jest różna ta data, znaczy różnie obchodzimy, zawsze obchodzimy to w sobotę i w niedzielę. Pielgrzymują z różnych stron, z pięciu stron archidiecezji lwowskiej pielgrzymi, z Lwowa, z Kamionki Buskiej, ze Stryja, z Tarnopola, z Iwano-Frankiwska, ze Sniatynia. I oni tu przychodzą w sobotę na wieczór, jest Eucharystia. Część z nich zostaje na niedzielę, świętujemy jeszcze w niedzielę i później zaczyna się też takie archidiecezjalne spotkanie młodych. Po prostu kto jest, kto się czuje młody, ten zostaje i jeszcze dwa dni jakby przedłużamy to nasze świętowanie. To jest jakby najważniejszy punkt całego roku duszpasterskiego, tak to by można powiedzieć. Ale oprócz tego my jako Franciszkanie proponujemy, mamy taką propozycję duszpasterską przede wszystkim w kluczu Lectio Divina, rekolekcji. To nie tylko dla sióstr zakonnych czy dla kapłanów, ale też i dla osób świeckich. I to zarówno ośmiodniowe, jak i weekendowe, pięciodniowe. Odbywają się też spotkania małżeńskie. Trochę w czasie wojny jest to utrudnione, ale staramy się im to też zaproponować, żeby rodziny nie czuły, małżeństwa nie czuły się jakby pomimo tych wydarzeń na Ukrainie pozostawione same sobie. Raz do roku jest takie wydarzenie też w okolicach szesnastego września, kiedy to, to świętujemy to wydarzenie, ale tak jak pani powiedziała, trzeba dbać o to miejsce przez cały rok, bo to, żeby ono mogło ładnie wyglądać na jeden moment, no to po prostu trzeba tam pojechać, wykosić trawę, powyrywać chwasty, no po prostu zadbać o to miejsce.
I to wszystko na dzisiaj. Dziękujemy, że byliście z nami. Pamiętajcie, że więcej informacji znajdziecie na naszej stronie internetowej kurier galicyjski kropka com oraz na naszych profilach w mediach społecznościowych. Z Państwem był Eugeniusz Sało. Do usłyszenia.
Tu Radio Kurier Galicyjski.
Projekt finansowany ze środków Ministerstwa Spraw Zagranicznych R P w ramach konkursu Polonia i Polacy za Granicą dwa tysiące dwudziestego trzeciego ogłoszonego przez Kancelarię Prezesa Rady Ministrów R P. Projekt Profesjonalne Media na Ukrainie dwa tysiące dwudziesty trzeci do dwa tysiące dwudziestego piątego realizowany przez Fundację Wolność i Demokracja. Publikacja wyraża jedynie poglądy autora, autorów i nie może być utożsamiana z oficjalnym stanowiskiem Ministerstwa Spraw Zagranicznych R P.